Dzisiaj tutaj na sali w Marriotcie mamy dwanaście zespołów, naprawdę najlepszych w całym kraju, które walczyły do tej pory w dwóch etapach. E, najpierw prezentacja, potem test i czekamy na rozprawę. W rozprawie zmierzą się dwa dwie najsilniejsze drużyny. Zobaczymy, która wygra. Dla studentów przygotowaliśmy bardzo atrakcyjne nagrody. E, jak co roku tą nagrodą, która pewnie przyciąga najbardziej wzrok, jest wielki czek na dwadzieścia cztery tysiące złotych do podziału między uczestników, między członków zespołu. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że zespoły są maksymalnie czteroosobowe, myślę, że jest to kwota, która zadowoli każdego studenta biorącego udział w konkursie. Oprócz tego nagrodami są nagrody książkowe, e, kursy, w których można wziąć udział i rozwijać swoje możliwości, ale myślę, że co równie ważne, możliwość stażu w naszej firmie, stażu odpłatnego, który pozwoli rozwinąć się w karierze, a być może, i to w wielu przypadkach staje się prawdą, zostać w firmie i pracować jako doradca podatkowy.
Ja EYe on Taxa wygrałem w dwa tysiące jedenastym roku razem z moją drużyną i takim etapem, który dostarcza najwięcej emocji, jest bezspornie rozprawa finałowa, gdzie nagle w pół godziny trzeba przygotować argumenty na poparcie danego stanowiska, na zapoznanie się z, z aktem, aktami sprawy, no i później w sposób zwięzły i przekonywujący tego zaprezentowanie. No dodatkowo też rozprawa jest nieprzewidywalna, więc nagle mogą się zdarzyć argumenty przeciwników, których my nie braliśmy pod uwagę i trzeba szybko reagować, trzeba być na bieżąco.
Jest to konkurs, który weryfikuje wiedzę z wielu obszarów prawa podatkowego. Można się sprawdzić zarówno w takiej wiedzy merytorycznej dotyczącej ścisłego brzmienia przepisów, jak też w takiej swobodnej wypowiedzi, tak jak tu na ostatnim etapie można było.
Jestem bardzo, bardzo, bardzo szczęśliwa, ale jednocześnie odczuwam wielkie niedowierzanie, <laughs> że nasza drużyna wypadła tak wspaniale. Jestem dumna i myślę, że to jest naprawdę coś wspaniałego.
Po pierwsze, można fajnie spędzić czas, nauczyć się troszeczkę o podatkach merytorycznie, ale nie tylko, poznać ludzi o podobnych zainteresowaniach, fajnych przede wszystkim. Jest troszeczkę emocji, trochę adrenaliny, ale też jest duża satysfakcja. Nawet jeżeli się nie wygra, to ten wkład pracy, który człowiek w konkurs włoży, to nikt mu tego nie zabierze już później.
Bardziej cieszę się chyba z możliwości odbycia praktyk w E Y, dlatego że dają więcej, dają możliwość rozwoju zawodowego i są na pewno cennym doświadczeniem zawodowym.
EYe on Tax!
E, praktyki w E Y ja zamierzam zacząć od jutra, także czekajcie tam na mnie.